Siema, cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj pokażę wam poradnik, jak zrobić własne państwo, ale inaczej. Klikamy sobie Draw the Flag. Możecie zauważyć, tutaj jest moja kolekcja. Klikamy sobie tutaj plusika New. Robicie. Na początku ja wybieram sobie na przykład Stripes. Wybieram sobie to. 12. <clears throat> Dobra, żartowałem. Będę miał tak. O, tak może być. Albo zrobię jeden kolor. Zrobię jeden kolor. Dosłownie jeden. Troszkę będzie to podobne do Albanii, tylko inaczej. <clears throat> Przepraszam. Sorry za kaszel, ale jestem... Troszkę nie czuję się zbyt lepiej, ale i tak mogę z wami nagrywać. <clears throat> I sorry za kaszel. <clears throat> Dobra, teraz, no a tak na początek, damy sobie to. Ja na przykład wybieram sobie Stars. To są właśnie Stars. Regulus tak wygląda. Możecie nawet to zauważyć. Otter wygląda tak. Troszkę wygląda to natura. I to będzie teraz natura i takie coś. Geronik tak wygląda. I tak wygląda Animals. <clears throat> Ja sobie wybieram to. Jak już to wybierzesz, tego zwierzęcia, to zrób go na jakiś kolor. <clears throat> Ja sobie wybieram oczywiście ten. No tak sobie robię. Tych tekstów nie potrzebuję. Żeby było lepsze, to jeszcze zróbcie mu potem język. I potem, gdy już to zrobicie, może sobie wybiorę, o ten może, nie, dobra, język będzie taki. Bo jeśli <clears throat> już zrobiłeś, to zrób niego imię. No bo zrobię sobie typ właśnie tego i do... Czekajcie, zrobię. Muszę tylko coś edytować. <clears throat> Na przykład wybieram sobie taki wygląd. Klikam sobie kolor. Ja sobie wybieram oczywiście ten kolor.
I zrobię sobie, to będzie Andonezja. Jeśli zrobisz już te państwo, to potem kliknij download. Potem kliknij download flag. Potem sobie wybierasz własne zdjęcie. Ale te, które no, są wyświetlone. Ja sobie oczywiście wybieram to, bo jeśli zrobi się, jeśli zrobi się tak, <clears throat> to nie można. <clears throat> Przepraszam za kaszel. Na chorobę troszkę. Dobra, zrobione. Typ zrobiony. Potem, gdy już to zrobiłeś, zastanowicie się teraz, jak wyjść. No właśnie. Trzeba kliknąć po prostu to, albo trzeba po prostu kliknąć to, albo tą strzałkę można kliknąć, żeby wyjść. Jeśli masz swoje państwo, wychodzimy i teraz klikamy prowincję świata. Potem no właśnie idziesz na plusika. Ja już wam pokazałem to w ostatnim odcinku. Robimy sobie oczywiście to. Wybieramy sobie, no może pota własna. Potem, gdy już to masz, zrobię to już <clears throat> dobra. Andonezja, chyba tak się nazywało. Nie wiem, poprawcie mnie w komentarzu, gdy będą dostępne. Jeśli wiecie, to poprawcie mnie w komentarzu, jak to się nazywa. To potem przyślę wam serduszko. Bo jeśli zapomnieliście, to przyjmijcie sobie na stronę tam, gdzie robiłem w Draw the Flag. A tymczasem teraz wybieram sobie oczywiście... Może... Czekaj. Dobra. Sobie wybiorę na przykład Australia i Oceania. Wybiorę sobie Australia i Oceania. <clears throat> Dobra. Czyli piszę sobie Australia. Dobra. Australia i Oceania. Dobra. Potem, gdy już zrobiłeś, kliknij mapy i to jeszcze właśnie taką kreskę. Gdy już zrobiłeś państwo i gdy jesteś już, jeśli już zrobiłeś, klikam sobie oczywiście na świat Afrenia, ponieważ ten, no pierwszy z mapa Kura już dorobiłem. Teraz sobie klikamy filtry własne, no i to. I właśnie teraz klikamy tu. Robimy teraz tereny.
Pobierzcie sobie tą grę, ponieważ możesz tutaj zrobić sobie własną flagę i też zainstalujcie prowincję świata, żeby mieć do niego dostęp. Dobra. No i tak się prezentuje flaga, tylko jeszcze nie zrobiłem parę troszkę terenów. Ponieważ mam jeszcze tutaj takie inne państwa i zaraz wam no zaprezentuję. Tutaj nie chciałem postawić. Dobra. Tyle terenów wystarczy. I to jest właśnie moje zdjęcie. Możecie założyć, to jest Choronezja. Ale ja chciałem to nazwać Krzysiolandia, ale i tak może być Choronezja. Więc to jest Choronezja. Oj, jeszcze tutaj nie wyrobiłem teren dla mojej Karkanii. Pierwsze państwo już zapoznaliście, czyli Karkania. To jest ZSRC. Przepraszam, że skopiowałem od jakiegoś youtubera, czyli ZSRC Ball, ale i tak chciałem. Tak. Kolejne to jest Conley. Troszkę podobne do wyspy Conley, tylko inaczej. Więc tutaj teraz masz Irlandię Północną. Nawet nie dorobiłem sobie tutaj. Potem, gdy już robiłem tą Irlandię Północną, to ja nie miałem właśnie tej aplikacji Draw the Flag, bo to już jest pierwszy raz, który mam ten Draw the Flag. Tutaj mamy Królestwo Wielkiej Brytanii. Tutaj mamy Donato, NATO, Islondor. Tutaj, czy ja powiedziałem R? Co? Tu, tu, tu. Dziwne, dobra. Zelandia. Indonezja to już jest, zapoznaliście. Norwegia, troszkę podobne do Norwegii. Państwo Pestia i Indizelia. <clears throat> Indizelia. I teraz, i jeśli jeszcze tutaj zapomniałem wam pokazać. Jeszcze Korolandia i Albarini. Dobra. Reszta to jest neutralne. Jak sami możecie zobaczyć, tak się prezentuje ta cała mapa. A tutaj jeszcze, tutaj. Irlandia Południowa, Altenia Łocana i Elewania Kosowo. Dobra. Takie się prezentuje właśnie flagi. Jeśli chcecie tego więcej, jeśli chcecie więcej tych poradników, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał po więcej takich filmików, bo im więcej będę nagrywać, tym lepiej. Więc pa pa!
A jeszcze łapka w górę i subskrypcja. I jeszcze napiszcie komentarz, czy ja dobrze zrobiłem, czy źle, bo jeśli tak, to zostawcie łapę w górę, a jeśli nie, to suba. No, podejmijcie decyzję. I czekamy sobie teraz na 10 minut, bo ten film będzie trwał 10 minut. Jeszcze tutaj mamy Irlandię Północną i już. Tymczasem już się żegnam i cześć. Ale w ogóle dzisiaj miałem głupi sen.